Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku nie wiem, co będziemy robić, ale kupiłem bardzo duży kredyt z banku wziąłem. I teraz, o, co tam jest? Toaleta za 10 PLN i toaleta za 10 tysięcy PLN. Coś tu. No, ale takie toalety. No taka toaleta. No nie, no to jest słabe. No ale taka toaleta to już jest dobre. Może coś w tych toaletach jest i trzeba kupić właśnie tą najgorszą. No to za chwilę kupimy sobie i skupimy może sobie dwie nawet. <clears throat> Czy to jest mój domek? A w ogóle widzowie, to jest teraz mój domek. Ja go kupuję. Ja kupuję ten domek właśnie. Jest on superowy. Czemu tu jest okno? Ale to nieważne. Jest on superowy domek. U, tutaj będę trzymał moje pieniążki. Tutaj, tutaj. Będę wkładał setki złotych. Ile diamentów, bo ja wziąłem wielki kredyt. Właśnie tutaj teraz wstawiam wszystkie diamenty. Znaczy, no nie wziąłem kredytu, ale jestem mega bogaty. Zarobiłem tyle kasiory, że teraz to mogę kupować normalnie na zakupy. Chodzić i wszystko tam będę miał. Mogę sobie kupować wszystko dosłownie. Więc właśnie lecimy. Tutaj jest nasz dom. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku nikt nam go nie zniszczy. Mapa, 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 mapa. Widzowie, ja za chwilę pójdę na zakupy, tylko muszę coś zrobić. Więc, a to akurat nie musi być na cięciu, bo ja coś tam robię. Widzowie, doszedł mi SMS, że już otworzyli sklep z toaletami nowymi. Więc ja te toalety sobie szybciutko kupię. Jedną na razie. W sumie to jedno to będzie super. O, tutaj mam jeszcze jakieś półeczki. Tu, ja nie mogę, tu mam jakieś parę tutaj stoczków sobie wezmę. Tutaj tyle. I za to będziemy mogli zapłacić właśnie sprzedawcy. I właśnie przyszedł, zadzwonił do mnie osadnik, że już mają toalety. Halo, gdzie on był? O, tutaj. Dzień dobry. I którą toaletę pan tu chciał kupić? No właśnie mnie interesuje właśnie ta diamentowa, ale na razie wziąłem sobie ja tak z, no to. Tutaj mam tak, z 10 tysięcy to będzie ten.
Właśnie. To jest właśnie 10 zł. Diament to jest 10 zł warty, widzowie. Więc tutaj... Nie no, diament jest dużo warty, więc... Ile diamentów by pan chciał? No to z jeden stak 16? No jedno z takie 16 mega mało, no ja to mogę kupić. Proszę pana, ale za którą? Za tą diamentową. No dobra, to ja sobie tą diamentową po prostu kupuję. Najpierw, widzowie, zacznijmy od tej za 10. Widzowie, jednak poproszę za 10 zł. Tak, za 10 zł. Dobrze, proszę sobie brać. Toaleta jest teraz panu. Dobrze, widzowie, tutaj musimy ją zabrać, ale to na części się ta toaleta rozkłada, pewnie to też, ale ta jest bardzo bogata. Tutaj już tą toaletę nie zabraliśmy. Nie mogę, ta toaleta będzie do kitu. Pewnie. Znaczy, no tak uważam, bo jak można kupować taką drewnianą toaletę? Drewniana toaleta pewnie nie będzie zbyt dobra, ja sobie to umieszczę na górze. Na górze. Ciekawe, jaka ona jest, w ogóle usiadaj. Fu, fu, jaka okropna. Nie no, ta toaleta to po prostu jest słaba. Więc ją chowam tutaj sobie, chowam sobie tą toaletę i lecę kupić tą za 10 tysięcy. I powiem sprzedawcy, że po prostu jest okropna. Sobie tutaj takim parkureczkiem to zrobię. Jeżeli chcecie odcinki na przykład z życia Grincha albo z życia Grimisa, no w sumie Grimisa nie, ale no możemy nagrać takie. To dobrze, tutaj, proszę pana, tutaj. I tyle panu wystarczy? Dziękuję za biznes z panem, to się dobrze handluje. <laughs> To super, że się ze mną dobrze handluje. Za PLN nie ma kilofa. Jeżeli macie kilof, potrzebuję. Macie ten kilof. W ogóle zobaczę. Tutaj osadnik jeszcze nie wziął tych diamentów. Ale dobra. Widać, że dobrze kupowałem. Proszę pana. Co? Już nic, no miałem takie pytanie, ale to nieważne już. Okej, to lecimy. Tutaj musimy ją jakoś zabrać. Widzowie, w ogóle można to z taką z wystawy brać?
O, w ogóle już ją zabrałem, widzowie. Zabrałem i tą tabliczkę, nie wiem czemu też zabrałem, ale już. Lecimy. To już zapłaciłem za tę toaletę i trochę pieniążków na nią poszło. Za te diamenciki, ale nie dużo. Lecimy. Teraz tą toaletę no prawdopodobnie nie zniszczymy. Więc postawimy sobie tutaj. Widzowie, jak super! O, ja nie mogę! Ja nie mogę, ona jest tak wygodna. To jest ta toaleta, no trzeba ją mieć. Super, w dodatku kupiliśmy ją, która kosztowała 10 tysięcy PLN. Ale ja policzyłem to, nasz ostatni kto policzył i wyszło tylko 64 i 16 diamentów. Ile to jest? Nie pamiętam. Znaczy to nie chcę mi się teraz liczyć. Bo tutaj diamenciki tyle na koncie mamy. Ja nie mogę, to jest tak dużo. Widzowie, ta toaleta. Pewnie nas w odcinku będzie jeszcze coś czekać. Bo tak szybko, że zrobiliśmy te toalety. No już pewnie zdobyłem te pieniądze i teraz mam tyle pieniędzy w ogóle. To jest szpital. Widzowie, a w ogóle te pieniądze zabieramy ze sobą. Bierzemy, może coś pójdziemy kupić. Albo nie, wejdziemy do lodów. O, wiem co, ja po prostu wiem. Po prostu wiem. Tutaj będzie tajna skrytka na diaksy. To będzie super. Widzowie, to będzie super. Weźmiemy wszystkie diaksiki. Mamy tyle diaksików, że szok. Tutaj mamy tyle, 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 tyle. O, tyle diaksów bierzemy. I chowamy nie tu. Tutaj. To jest dopiero skrytka, przecież nikt się nie skapnie do takiej skrytki. Nic na razie nie mam do jedzonka. Ale to za chwilę się zajmiemy tym. Zajmiemy się. I teraz mamy co do głosika 1 000 000 złotych.
Dziś około miliona teraz mam na koncie. Widzowie, tu ja w ogóle sobie tu posiedzę i poczekam chwilę. Postanowiłem sobie kupić coś w McDonaldziku, ale nie wziąłem ze sobą pieniędzy, ale tutaj akurat mają też takie rzeczy, na które po prostu mogę zapłacić kartą. No właśnie. Tutaj kartą zapłacę za chwilę. Tutaj może to. I tutaj ktoś tu jest. Pip. Zapłaciłem do terminalu i lecimy. Właśnie do domku. Mamy tyle jeszcze. Na karcie mam jeszcze parę. Na karcie mam akurat mało złotych, bo mam 7, bo aktualnie mam 6. Nie, 5, że 5 złotych mam aktualnie na karcie. Tak. I teraz lecimy tutaj. Na karcie mam 5 złotych, więc nie będę więcej wydawał. Co tu jest? A nie, bo to toaleta nowa. To jest toaleta. Właśnie lecimy wyjąć coś ze skarbca. Co? Widzowie, ukradli mnie! Ktoś mnie okradł! To niemożliwe. Nie mam nic! To nie tyle pieniędzy, bo teraz nic nie ma. Nie, to jakiś żart. Dosłownie nic nie mam pieniędzy. To jakiś żart. No po prostu szok. Ukradli mnie. A te toalety były tak super. Mam nadzieję, że toalety więcej nie zabrali. Ale to sprawdzimy za chwilę, bo jestem strasznie zmęczony. Psz, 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 psz. Ranek już, ranek, super, super. Hajsu na ogóle nie mam, ale w ogóle idę do toalety. Co? Ukradli mi nawet tę najlepszą toaletę świata? To jakiś żart, no już nie wytrzymam. Zostałem tak okradziony. Wszystko mi zabrali. <coughs> No cóż. <coughs> Ukradli mi 1 000 000 złotych. Ja nie mogę, miałem milion. W ogóle teraz nic dosłownie nie mam. Wbijajcie na ljkubashop, na kanał ljkuba plus. Subskrybujcie mnie, jeżeli jesteś nowy, drogi widzu, to subskrybuj. A challenge na dziś to jest 5 łapek w górę. Zostawcie tyle. 5 łapek w górę. Mam nadzieję, że zostawicie 5 łapek w górę. To jest na dziś challenge. No a właśnie ja się z wami po prostu żegnam. Więc po prostu pa, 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 pa!